1 października. Przez różaniec wstępujemy do domu świętej rodziny. Tajemnice radosne, jak przeżywała je Maryja według objawień w San Nicolas w Argentynie. Róże łask z nieba wyproszone przez dzisiejszą patronkę, świętą Teresę od Dzieciątka Jezus. Radość napełnia nasze serca. Różaniec przez cały październik przybliży nas do rodziny, do Jezusa, do Maryi, do świętego Józefa. Przesuwając paciorki z każdym Ave Maria, będziemy coraz bardziej zjednoczeni z Panem Jezusem. To niesamowita łaska przez różaniec wstępować dzięki Maryi do nowej rodziny. Modląc się na różańcu, wchodzimy w progi domu, w którym przebywa Pan Jezus. Zbawca chce nas związać jak te węzełki na różańcu połączone z krzyżem. Z Ojcem Niebios. Rodzina nowa jest celem naszych modlitw na różańcu, w ogniskach domowych. Bóg jest celem naszej wiary. Dzięki Maryi w tym miesiącu Różańca Świętego lepiej to widzimy. Dlatego praktykując różańcową modlitwę w świątyniach, w podróży, Maryja gromadzi nas w nową rodzinę. Ileż wdzięczności za tę modlitwę dla naszej Pani Królowej Różańca Świętego, ileż ratunku dla dusz w czyśćcu cierpiących, ileż miłości spojonej jednością, ileż łask spływa na nas z nieba. Wczoraj, rozważając treści objawień maryjnych z San Nicolas z Argentyny, usłyszeliśmy, jak Maryja kocha modlitwę różańcową i wie, że ta modlitwa może nas przybliżyć do miłości Chrystusa, do Jego krzyża, do chwały zmartwychwstania. Różaniec. O tym zapewniła Matka Boża wizjonerkę Gladys Quiroga de Motta. Stanie się światłem na naszej drodze. Jak Maryja przeżywała tajemnicę życia Jezusa ukrytego i nauczającego. W Różańcu Świętym posłuchajmy jej słów. Wizjonerka Gladys zapisała, że przy zwiastowaniu Maryja powiedziała: nigdy nie czułam się tak radosna, jak w ten dzień, kiedy święty Archanioł Gabriel oznajmił mi, że za sprawą Ducha Świętego zostanę matką Syna Bożego. Prośmy Maryję o radość z wiary, która mówi Bogu tak. Nawiedzenie Maryja rzekła: odwiedziłam moją kuzynkę Elżbietę, która dzięki łasce Bożej oczekiwała dziecka. Ona nazwała mnie błogosławioną. My również w każdym zdrowaś, Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami. Powtarzamy tę prawdę z największą słodyczą i radością. Narodzenie Pana Jezusa. Maryja powiedziała: po długich godzinach szukania schronienia z Józefem przybyliśmy do tej stajenki i tam w noc, kiedy było zimno, narodził się Jezus, osłonięty moim macierzyńskim ciepłem.
Prośmy Matkę Bożą w tej tajemnicy, aby nas nie przestawała osłaniać w chłodzie nocy płaszczem swej miłości i czułej opieki. Ofiarowanie Jezusa w świątyni. Maryja tak zachowała ten dzień w swym sercu. Józef, moje dziecię i ja poszliśmy do świątyni. Był tam Symeon i on przepowiedział, że miecz przeniknie moje serce. Czekajmy w naszych świątyniach, by ujrzeć powrót Pana zastępów, a przy nim aniołów Józefa z Maryją i świętych. Po to wynagradzamy niepokalanemu sercu Maryi w pierwsze soboty miesiąca. W pierwsze piątki miesiąca idziemy do spowiedzi. Wszystko zanurzmy w jej sercu. Odnalezienie Jezusa Maryja zapamiętała. Znaleźliśmy Jezusa jak kaznodzieja między doktorami prawa nauczającego słowa swego Ojca. Dziś przez to, że pozwala mi być u swego boku, wzywam wszystkie dusze do nawrócenia. Maryja naucza, my nauczajmy także przez nasze życie, które jest odbiciem, ma być życia Bożego, życia świętej rodziny. Maryja, przynagleni Twą Ewangelią, pragniemy nieść dobrą nowinę do ludzi dobrej woli, którzy przyjmą Ciebie i Chrystusa. Niech przez rozważania tajemnic radosnych Bóg da nam radość życia z rzeczy małych, które dla nas czyni dzięki Maryi i stają się wielkimi. Gdy sięgamy po różaniec, odpowiedź przyjdzie natychmiast. Tak miałem, gdy na przykład zepsuł mi się samochód. Nikt nie zatrzymał się, by mi pomóc. Odmówiłem różaniec, skończyłem ledwie po twoją obronę i zatrzymał się jakiś mężczyzna. Zobaczył i od razu wiedział, co się zepsuło. I naprawił. Zapytałem jego teraz, jak mogę się odpłacić. On odrzekł, proszę pomóc komuś, kto znajdzie się w potrzebie tak jak ty. I odjechał. Taki anioł Pan Bóg go postawi na mojej drodze. Maryja pomaga nam i chce, abyśmy z nią współpracowali, by nikt z potrzebujących ratunku nie został na drodze bez pomocy. Właśnie 1 października, w Dzień Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, możemy nauczyć się tak kochać Pana Boga, <laughs> że być miłością, jak właśnie święta Teresa, by wszyscy chcieli żyć w jednej rodzinie z Jezusem, z Maryją, z Józefem pośrodku. Robić małe rzeczy z wielką miłością. Tego uczy nas święta Teresa z Lisieux. To wspaniałe odkryć, jak święta Teresa, że w ogrodzie Bożym rosną przeróżne kwiaty, skromne fiołki, dostojne róże, zawsze skoncentrowane na słońcu słoneczniki, czyste miłością lilie. I że ja także mam swe powołanie i misję. Każda kobieta jest takim kwiatkiem Pana Boga, każdy mężczyzna jak szlachetny kamień. Bóg nas wszczepia, powołuje nas do życia.
Tworzy z tych kamieni świątynię. Teresa po długich, bolesnych doświadczeniach, utracie mamy, chorobie ojca, a wiemy, że rodzice córek państwa Martin też są błogosławionymi, ale też po różnych cierpieniach, surowości przełożonych, odkryła, że chce być w środku Kościoła Chrystusowego miłością. Być miłością. Dla niej znaczyło być świętą. Jej siostry wstąpiły do Karmelu. Najstarsza opiekowała się ojcem i też chciała iść do Karmelu. Wszyscy zostali w tym, a ojciec przy nich. Nawet w chorobie go nie opuszczali swoimi modlitwami, ufali, że Bóg się nim zajmie. Miejmy odwagę, jak ta mała święta Teresa, odnaleźć Chrystusa w tym środowisku, w tym domu, w którym na co dzień dojrzewamy, wzrastamy. A Bóg nas doprowadzi do świętości, jeśli będziemy kochać, że inni znoszą nasze wady, ciężki charakter, lub też my mamy znosić innych, którzy przysparzają nam czyśćca na ziemi. Święta Tereska, która patrząc na rozgwieżdżone niebo, powtarzała moje imię, jak ta literka T z gwiazd ułożona, jest wypisane na niebie. Cieszmy się jak ona, że nasze imiona są zapisane w Księdze Życia. A to nas niech mobilizuje do tego, by mimo przeciwności, mimo prześladowań od innych doznanych krzywd i urazów, abyśmy przez wybaczenie wypełnili misję miłości, którą zlecił nam Bóg i byśmy wszyscy znaleźli się w rodzinie Boga. Mała święta, bo wielka duchem, potrafiła pewnej zakonnicy, która nie znosiła zapachu kwiatów, ułożyć sztuczne, by jej nie rozdrażniać, a z drugiej chciała Pana Jezusa uczcić w Najświętszym Sakramencie. Teresa, pisząc pod przymusem, czyli z posłuszeństwa żółty zeszyt, dzieje swej duszy, ufała Jezusowi, że ją windo szybko zabierze do nieba i że to, co nas spotyka na ziemi, to jest najlepsze dla nas. A ludzie są najlepszymi przyjaciółmi, jak aniołowie, by nas uświęcić w czasie tej małej podróży, którą mamy przez życie ziemskie. Módlmy się, a poświęcone płatki róż w świątyni, kiedy będziemy w dniu 1 października, zabierzmy do domu, by święta Teresa od Dzieciątka Jezus spełniała wciąż swą obietnicę: z nieba od Jezusa i Maryi będę jeszcze więcej wypraszać wam łask i rzucać róże miłości i ufności.